O, dzień dobry! Miło was widzieć. Michała nie ma. Wyszedł już do pracy. A my też już musimy wstawać. Niki, fajnie ci tutaj w ciepłym łóżku, co? No rusz się, czas wstawać. Trzeba obudzić dziewczynki. Obie lubią poleżeć sobie w łóżku jeszcze parę minut po obudzeniu, więc już powoli zacznę je budzić. Dzień dobry, Aniu, czas wstawać.
O nie!
Jak chcesz, to poleż sobie jeszcze parę minut. Dzień dobry, Lenko.
O!
Wezmę teraz prysznic, a wy pomału wstawajcie.
Ojej, a miałam taki piękny sen. Byłam księżniczką na zamku. A tu już rano.
No, Aniu, wstawaj wreszcie.
O nie!
Lenko, ty też. A teraz przygotuję śniadanie dla dzieci. No, świetnie, że już jesteście.
Mamo, czy dzisiaj jest wtorek?
Tak.
Super! We wtorki mamy zajęcia artystyczne. Co się robi na zajęciach artystycznych?
Maluje albo robi różne dekoracje.
W takim razie ja w przedszkolu mam zajęcia artystyczne codziennie.
Idźcie teraz szybko umyć zęby, musimy się pospieszyć.
Jeszcze się muszę szybko spakować. A gdzie mój plecak? Gdzie on się schował? O nie, gdzie on się podział? O, przypomniałam sobie. Przecież jest tu, pod łóżkiem. Gotowa? Ja też.
Idziecie? Późno już. Spakujcie jeszcze drugie śniadanie. Podwiozę was dzisiaj samochodem. No dobrze.
Wszyscy są już w środku.
Nie martw się, masz jeszcze trochę czasu.
Pa, mamo.
Przyjemnych lekcji! Ojej, znowu wszystkie miejsca parkingowe pod przedszkolem są zajęte. Musimy zaparkować tutaj, tylko na chwilkę. Chcesz sama wejść do środka?
Nie, mamo, musisz wejść ze mną.
No dobrze. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry. Mamusiu.
Zobacz, pani Fischer czyta dzieciom książkę. Chcesz posłuchać? Pawełek i Aleks też tu są.
No chodź do nas, Aniu. Pa! Och, coś jest za wycieraczką. Czyżby znowu ktoś chciał kupić nasz samochód? O nie! Bilet parkingowy. Aż dwadzieścia złotych? O rety! Ojej, ależ ten poranek szybko mija. Lepiej wezmę się za sprzątanie. Najpierw ogarnę po śniadaniu. A teraz poodkurzam. Jeszcze w pokojach u dzieci. Dobrze, że pokoje są w miarę posprzątane. Wystarczy szybko odkurzyć. Kołdra Ani jak zwykle na podłodze. Ojej, odkurzacz coś wciągnął. No, teraz jest już ładnie posprzątane. Muszę jeszcze zrobić pranie. No dobrze, pralka włączona. Och, to chyba dzwoni telefon, prawda? To moja koleżanka. Cześć! Miło cię usłyszeć. Tak, mam chwilę, żeby porozmawiać. Hmm, dobrze, do usłyszenia wkrótce. Na razie. O nie, już czas pomyśleć o obiedzie, a potem muszę lecieć po Anię z przedszkola. Co by tu dzisiaj zrobić na obiad? Hmm, makaron był wczoraj. Już wiem, paluszki rybne z ziemniakami. Tak, to dobry pomysł. Jeszcze szybko pochowam te rzeczy do sprzątania. Ziemniaki gotowe. Świetnie. Paluszki rybne też. Zostawię je w piekarniku. A teraz idę po Anię. Cześć, Aniu, już na mnie czekasz?
Tak, wszystkie moje koleżanki poszły już do domu.
Dobrze, to pożegnaj się jeszcze z panią Fischer.
Do widzenia.
Do widzenia, Aniu.
Przyjechałaś samochodem?
Nie, przyszłam na piechotę.
O nie.
To przecież niedaleko. Cześć, Lenko.
Cześć.
No chodźcie, obiad gotowy. Dzisiaj są paluszki rybne i ziemniaki.
Ble, nie lubię paluszków rybnych. Chcę makaron.
Przecież zawsze lubiłaś paluszki rybne, a makaron był wczoraj. Nie można codziennie jeść makaronu z sosem.
Ja też wolę makaron niż ziemniaki. Ale trudno. Zjadłam. Pobawimy się?
Skończcie jeszcze picie.
Ja już. Zaczekaj na mnie. Pobawimy się w zamku? Świetny pomysł.
Po obiedzie zawsze muszę wypić kawę. O tej porze jestem już taka zmęczona, że mogłabym zasnąć na siedząco.
Aniu, gdzieś tu były nasze klejnoty?
Przełożyłaś je w inne miejsce?
Co tu mają ciekawego?
Mamo, mamo!
Tak? Co się stało?
Nie widziałaś naszych klejnotów? Były pod Ani łóżkiem.
Ojej, chyba przypadkowo wciągnęłam je dziś rano do odkurzacza.
Co? Wciągnęłaś je do odkurzacza?
Przecież nie zrobiłam tego specjalnie.
To straszne, mamo! To były nasze skarby! Musimy je natychmiast odzyskać. Nic nie widzę.
Aniu, trzeba najpierw wyjąć worek z odkurzacza. Zobacz, jeden już się znalazł.
Mi też pokażcie. Tak, jest drugi.
No, całe szczęście. Masz coś zadane?
Tak, ale potem odrobię.
Lenko, nie zapomniałaś pracy domowej?
Nie, już się za nią biorę.
Dobry pomysł, bo robi się późno. Z czego ta praca domowa?
Z angielskiego.
Okej.
Mamo, czy ja też mogę zrobić jakieś ćwiczenie w mojej książeczce?
Jasne.
Co tu trzeba zrobić?
Musisz porównać te dwa obrazki i znaleźć pięć różnic między nimi. Idę na balkon podlać kwiatki. Och, ale przyjemnie na dworze. Śliczna pogoda. Powinnyśmy tu częściej wychodzić.
Mamo,
Tak?
a co teraz trzeba zrobić?
Trzeba dopasować do siebie te elementy.
Skończyłam już pracę domową. Pobawimy się, Aniu? O tak!
Och, ale ładnie to napisała.
Nie, ja chcę teraz karetę. Nie, bo ja! Dawaj ją! Okropna jesteś.
Dzieci, co się tutaj dzieje? Przecież to są wasze wspólne zabawki. Bawcie się karetą na zmianę. Zamieniajcie się.
Mamo, mamo, skaleczyłam się!
Ojej, pokaż.
Krew mi leci.
Chodź do łazienki, zakleimy skaleczenie plastrem.
Ciągle mi leci krew.
Nie jest tak źle, Lenko. No widzisz, ranka zaraz się zagoi, nic się nie martw.
Cześć!
Cześć, już w domu?
Cześć dzieciaki, jak...
Super.
Cześć, tato!
Cześć dzieciaki, jak leci?
W porządku.
Postanowiłem skończyć dzisiaj pracę wcześniej. I tak mam sporo nadgodzin.
To świetnie.
Może pooglądamy teraz telewizję.
Po kolacji, dobrze?
Wezmę tylko szybki prysznic.
Dobrze. A wkrótce potem.
O. O.
O nie! Wiecie, co teraz zrobię?
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, będziemy ogromnie wdzięczni za kciuk w górę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pa!